Cześć! Zapraszam Was na szósty odcinek zabaw logopedycznych z cyklu Mówi Aga. Zadam Wam zagadkę związaną z miejscem dzisiejszych zajęć. W nim rosną drzewa, w nim ptaki śpiewają, w nim małe i duże zwierzęta mieszkają. I jak myślicie? Tak, to las. W lesie pokażę Wam zabawy oddechowe, posłuchacie opowiadania o przygodach rodzinki w lesie, poruszamy się na moście i zrobimy bańki mydlane. Zanim wejdziemy do lasu, rozruszajmy nasze bioderka. Zaśpiewajmy razem piosenkę. Róbcie to samo, co ja. Będziemy śpiewać coraz szybciej. Tekst piosenki znajdziecie w załączniku. Do góry i na dół, w bok, w bok, w bok, do przodu, do tyłu. Skok, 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 kręcimy biodrami. Raz, dwa, trzy i trzęsiemy kolanami. Teraz wszystko powtarzamy. Hej! Trochę szybciej. Do góry i na dół, w bok, w bok, w bok, do przodu, do tyłu. Skok, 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 kręcimy biodrami. Raz, dwa, trzy i trzęsiemy kolanami. Teraz wszystko powtarzamy. Hej! I bardzo szybko. Do góry i na dół, w bok, w bok, w bok, do przodu, do tyłu. Skok, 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 kręcimy biodrami. Raz, dwa, trzy i trzęsiemy kolanami. Teraz wszystko powtarzamy. Hej! Super! Witajcie w lesie! Dawno mnie tutaj nie było. Wchodząc do lasu, pamiętajcie, to my jesteśmy gośćmi, a zwierzęta gospodarzami, ponieważ tutaj mieszkają. Nie powinniśmy hałasować, żeby ich nie przestraszyć. Szanujmy las, nie śmiećmy w nim. Pod żadnym pozorem nie możemy rozpalać ognia.
Ale się ciepło zrobiło. Muszę ściągnąć kurtkę. Zrobię to w magiczny sposób. I jak wyglądam? Czy wiecie, że podobno drzewa mają magiczną moc? Wystarczy się do nich przytulić, żeby ją poczuć. Od razu czuję się lepiej. Zrelaksujmy się. Rozłóżcie koc. Połóżcie się wygodnie. Posłuchajcie otaczającej przyrody. Połóżcie jedną rękę pod głowę, a drugą na brzuchu. Zamknijcie oczy. Nabierzcie powietrze nosem i powoli wypuszczajcie ustami.
Posłuchajcie opowiadania o przygodach rodzinki w lesie. Usprawnimy aparat artykulacyjny i emisję głosu. Wykonujcie ćwiczenia przed lustrem tak, aby widzieć całą swoją buzię. Pod lasem, w małej chatce, mieszkała mama wraz z ośmiorgiem dzieci. Nazywały się A, O, E, I, U, Y, O, E. Pewnego razu dzieci wybrały się na grzyby do lasu, ale nie zabrały ze sobą ani zegarka, ani kompasu, więc się zgubiły i zaczęły rozpaczać. Ech, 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 ech. Mama zaczęła je szukać. Wołała więc głośno. A, O, E, U, I, Y, O, E. Niebawem dzieci się odnalazły i w rodzinie zapanowała wielka radość. Och, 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 och. Cieszyły się wszystkie zwierzęta w gospodarstwie. Kotek, który miauczał. Miau, miau, miau. Piesek, który szczekał. Hał, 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 hał. Koza, która meczała. Me, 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 me. Krowa, która muczała. Mu, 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 mu. Koń, który rżał. I ha, ha, i ha, ha, i ha, ha. Mama ugotowała pyszną kolację, przy której pomagały jej dzieci. Ciach, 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 mach, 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 mniam, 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 mniam. Po skończonej kolacji i leśnych przygodach dzieci szeroko ziewnęły i szybko zasnęły. A, pś, ha, pś, ha, pś, ha, pś, ha, pś.
Przyszedł czas na zabawę z bańkami mydlanymi. W trakcie poćwiczymy policzki, wydłużymy fazę wydechową oraz zwiększymy pojemność płuc. Potrzebujemy płyn do mycia naczyń, słomki, szklankę i wodę. Pierwsza zabawa to wirek. Do szklanki nalewamy wodę, połowę. Słomkę trzymamy ustami, nie zębami. Unosimy ją lekko nad wodę, nabieramy powietrze nosem i wypuszczamy ustami. Powstanie wirek. Druga zabawa to burza w szklance wody. Do szklanki wkładamy słomkę i lekko ją unosimy. Nabieramy powietrze nosem i mocno dmuchamy. Trzecia zabawa to bańki mydlane. Do wody nalewamy płyn do mycia naczyń. Tej wody nie możemy się napić. Słomkę wkładamy do wody. Nabieramy powietrze nosem i mocno dmuchamy. To jest moja ulubiona zabawa.
Lasy to płuca ziemi, bo produkują tlen, którym oddychamy. Zatrzymują pył i kurz, oczyszczają powietrze. Ale tu było pięknie. Czas już wracać do domu. Po naszej wycieczce jestem szczęśliwa i zrelaksowana. Koniecznie wybierzcie się do lasu i podzielcie się zdjęciami z wyprawy. Wypoczywajcie i czerpcie radość z przebywania na świeżym powietrzu. Uważajcie na kleszcze. Do zobaczenia. Widzimy się w kolejny czwartek. Cześć!